Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale Tarot i Magia Magdalena Rutkowska. I proszę Państwa, witam Państwa przy okazji odkrywania kart na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co prawda ostatnio dawno, dawno nie robiłam horoskopów miesięcznych i wiem, że Państwo za tym bardzo tęskniliście, więc proszę Państwa, postaram się poprawić. Czy będę w tym wszystkim konsekwentna? No mam nadzieję, że tak, aczkolwiek jeżeli ktoś z Państwa nie zna jeszcze mojego kanału, to codziennie, dzień w dzień, prawie dwa lata są na emitowane energetyki dnia. Zazwyczaj jest to transmisja na żywo, gdzie dla każdego znaku wyciągam kartę na konkretny mie-, na konkretny dzień. Mówię również o aspektach planet, jak również o numerologii. Więc jeżeli ktoś z Państwa miałby życzenie, ochotę, żeby podpatrzeć, podejrzeć, co gwiazdy mówią, co tarot mówi każdego dnia dla nich, to zapraszam, subskrybujcie mój kanał i oczywiście oglądajcie codzienne, e, codzienne energetyki. E, jeszcze, proszę Państwa, raz na jakiś czas robię medytacje nieodpłatne, e, więc też zapraszam, bądźcie na bieżąco. E, w aktualnościach będę pisała, kiedy jaka medytacja, czy kiedy na przykład ukaże się horoskop numerologiczny. I proszę Państwa, oprócz tego raz na miesiąc robię płatny webinar. Teraz na przykład w lipcu będzie webinar afirmacje od A do Z, bo niby każdy wie, jak pisać afirmacje, jak mówić, a nie do końca mu to wychodzi. I w zasadzie medytacja dla opornych, dla tych wszystkich, którzy do, do tej pory nie umieli medytować, nie mogli się skupić. O tym wszystkim będę mówiła w tym webinarze. Informacje pod y, filmikiem. Natomiast teraz już wracam całkowicie do horoskopu na lipiec i proszę Państwa, horoskop na lipiec dla znaku barana. I będę dzisiaj stawiała karty z nowoczesnego tarota, wyciągnę również dla barana afirmację na koniec i kartę przewodnią z talii Potęga Myśli Louise Hay. Dobrze, czyli już o innych rzeczach nie myślę, tylko myślę o baranach i zamykam oczy, tego nie widać, bo zbliżenie jest na stół, ale myślę, Państwo też myślcie, jak to oglądajcie, żeby po prostu połączyć się energetycznie. Czyli pytamy się, co czeka barany w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jaka jest myśl przewodnia dla baranów. O, bardzo ciekawa myśl przewodnia dla baranów. Wyzbywam się wszelkich oczekiwań Swobodnie płynę z prądem życia, kocham siebie, wiem, że na każdym kroku czeka mnie coś dobrego. Czyli bardzo dobra afirmacja, bardzo dobre przesłanie, czyli ja inaczej bym powiedziała, bądźcie rzeką, bądźcie rzeką i dostosowujcie się do tego, co dzieje się wokół was, ale również przyjmujcie wszystko, co daje wam los. Oczywiście przyjmujcie dobre rzeczy, tym trudnym się przypatrujcie, no i cieszcie się życiem. No i myślę, że też element wody, chociażby podróży nad wodę, będzie dla was bardzo, bardzo ważny. Czyli mamy myśl, myśl przewodnią. I teraz, kochane barany, będę wyciągała dla was karty z nowoczesnego e, tarota na, e, na trzy sfery życia: sprawy uczuciowe, finansowo-zawodowe i zdrowie. Czyli tasuję karty, pytamy się, co u baranów w lipcu, na co powinny się, nad czym powinny się skoncentrować, co będzie dla nich ważne. I już zobaczymy, co wyjdzie z przełożenia. Z przełożenia król denarów, dziewiątka mieczy i as denarów. Czyli teraz tak, pierwsze, co mi przyszło do głowy, przesłanie dla was na cały miesiąc: pozbądźcie się lęków związanych ze sprawami finansowymi. Dlaczego ze sprawami finansowymi? Bo jest rycerz denarów i karta as denarów, nie rycerza, przepraszam, król denarów i karta as denarów związana z pracą. Czyli myślę, że może oczywiście nie jest to jeden do jednego, że każdy baran tak będzie miał, ale myślę, że część baranów na pewno będzie miało jakieś lęki o sprawy zawodowo-finansowe, czy wam wystarczy. I teraz tak, nawet jeżeli by wam nie wystarczyło, to absolutnie nie popadajcie w różnego rodzaju lęki, tylko co zróbcie? A z denarów weźcie sprawy w swoje ręce i szukajcie nowych możliwości, budujcie podwaliny na nowe możliwości, na nowe źródła dochodów, tak? Tylko tak jak gdyby wyjdźcie z rozpaczy, wyjdźcie z lęków, bo lęk również ma, wam może obniżać e, prawidłowość myślenia i bierzcie sprawę w swoje ręce. Szukajcie dochodów, szukajcie możliwości zawodowo-finansowych i oczywiście może być to związane z pracą, ale może z innymi dochodami. Może jeżeli nie w pieniądzu coś, to może coś, nie wiem, po taniości kupicie, może jakaś okazja się trafi, ale nie bądźcie bierne. Bierzcie sprawy w swoje życie, w swoje ręce, budujcie dobrze swoją przyszłość. I idziemy dalej.
I zaraz zobaczymy na poszczególne sfery życia. Czyli teraz wyciągam na sprawy uczuciowo-rodzinne dla baranów, na sprawy zawodowo-finansowe i na sprawy zdrowotne dla baranów. I już spatrzymy, co wyjdzie. I w uczuciach i życiu rodzinnym mamy kochankowie, śmierć i diabła. Czyli tak naprawdę bardzo silne karty. Akurat tutaj wyszły nam trzy arkana duże. Co to znaczy? To znaczy, że sprawy uczuciowe będą dla Was bardzo ważne i tak jakbyście robiły w nich porządek. Ja myślę, że zdecydowanie robiły porządek. I teraz tak, rozdzielając, no bo wiadomo, że barany, które mnie oglądają, niektóre są samotne, niektóre są w związkach, tak? Więc rozdzielając na barany samotne, to bym powiedziała tak, po pierwsze, e, zastanówcie się, czy rzeczywiście odcięłyście się od przeszłości. Czy przeszłość e, nie blokuje was w poznaniu kogoś nowego, tak? To jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz, zastanawiałabym się, drogie barany, czy wystarczająco przerobiłyście się w aspekcie psychicznym, energetycznym, e, czy przerobiłyście wcześniejsze toksyczne związki, bo jak gdyby tendencje w lipcu dla was, niestety w ogóle lipiec dla każdego nie do końca dobry miesiąc do spraw uczuciowych, ale patrząc w te karty, powiedziałabym, czy znowu nie będzie tak, że będziecie wkręcały się w toksyczne związki? Czy nie będzie też tak, że normalnych facetów albo normalnych dziewczyn nie będziecie zauważać, a takie, które w jakiś sposób są skomplikowane. Więc e, czy jest szansa poznania kogoś e, dobrego na całe życie? To bym powiedziała raczej nie, bo po pierwsze nie najlepszy miesiąc, a po drugie uważam, że nie odcięłyście się od czegoś z przeszłości. Również gdyby w waszym życiu to zarówno do um, zaobrączkowanych baranów, jak i singli, ktoś z przeszłości chciał wrócić, bo może tak być, że przeszłość może chcieć odżyć, to też bym raczej dała tej osobie czerwone światło, a nie zielone, ze względu na to, żebyście znowu się nie uzależniły, znowu nie niszczyły siebie psychicznie, emocjonalnie. Jeżeli chodzi o stałe związki, no to dla nich okres transformacji. Tutaj o tym mówi bardzo wyraźnie karta śmie- śmierć. Należałoby przetransformować e, przede wszystkim e, trudne emocje, być może porozmawiać, e, być może znaleźć kompromis, jeżeli same byście tego nie umiały zrobić, to przy pomocy kogoś zewnętrznego, psychologa, coacha, ale też porozmawiać bardzo otwarcie na temat spraw finansowych i inaczej nimi gospodarować. Bo myślę, że właśnie to, co może sprawiać, że będziecie się kłóciły albo miały do siebie jakieś takie złe nastawienie, mogą być to sprawy finansowe, ewentualnie czy którejś z was, tutaj mówię o małżonko, małżonkach, za bardzo nie bawi się życiem, za bardzo nie jest dojrzałe. Dobrze, idziemy dalej. Teraz zobaczymy sprawy zawodowo-finansowe. I zobaczcie, powtarza się karta. Powtarza się bardzo wyraźnie karta z przełożenia. Pamiętacie, tam był as denarów. Czyli znowu mogę tutaj powiedzieć, na czym powinniście się skoncentrować w lipcu, barany, na sprawach zawodowo-finansowych. I naprawdę wychodzą wspaniałe karty. Karta mag, ona w tarocie tutaj akurat nie ma numeracji w tej talii, ale oznacza jedynkę, czyli bierzcie sprawy w swoje ręce, zasiewajcie, zresztą tutaj jest pokazane, kopcie podwaliny pod swój przyszły sukces. Znowu as denarów, podobne znaczenie, bo też jedynka w materii. I jeżeli nie będziecie bały się pracy, nawet jeżeli ona na początku nie będzie wam przynosiła takich efektów, jakbyście chciały, to co mamy? Mamy ostatnią kartę moc. Co prawda w tej talii trochę kontrowersyjna, ale jakbyśmy na nią spojrzały, spojrzeli, to widzimy zadowoloną kobietę, która osiągnęła swój cel, tak? Oczywiście, jeżeli baran mężczyzna mnie słucha, to oczywiście baran mężczyzna też osiągnie swój cel, ale kwestia nie bać się działania. Działać nawet wtedy, kiedy inni by się pukali w głowę, po co ci to, na co, i jak gdybyście nawet od razu nie mieli, nie mieli z tego profitów. Również, co prawda bym powiedziała, dobry okres do zaczynania pracy to numerologicznie przynajmniej ósemka, czyli sierpień, albo później październik, tak, albo styczeń. Natomiast tu w waszym przypadku jest pokazane, że właśnie w lipcu szukajcie, jeżeli jesteście niezadowolone ze swojej pracy, szukajcie nowej pracy albo dodatkowych źródeł dochodów, albo nawet przy mocy dorastajcie, jeżeli nawet nie zakładajcie, to dorastajcie do założenia nowej działalności, czegoś własnego. Jak wasze zdrowie? <laughs> Tutaj mogę się trochę uśmiać, dlatego że królowa, królowa denarów, bardzo, bardzo materialna karta.
Oczywiście denary jako denary mówią o stawach, stawach kręgosłupach, więc zwróćcie uwagę na stawy kręgosłup, ale nie o to chodzi. Jakbyśmy poszli typowo stricte po symbolice tej, tej talii, to bym powiedziała, drogie barany, jeżeli chodzi o zdrowie, jedzcie więcej warzyw, tak? Warzyw, warzyw i owoców. Tak jest to bardzo wyraźnie pokazane. Natomiast różnego rodzaju używki, czy obżarstwo, tu jest trójka pucharów, czy suto zakrapiane spotkania z przyjaciółmi gdzieś Wam mogą szkodzić. To jest też karta, która bardzo wyraźnie mówi, zwróćcie uwagę na swoje stany emocjonalne, stany psychiczne, czy za bardzo nie wchodzicie w cierpiętnictwo, ale bym powiedziała, jeżeli cierpiętnictwo, to bardziej na płaszczyźnie tej uczuciowej. Więc ja bym powiedziała, jaki jest tu morał? Przekierujcie działanie na sprawy zawodowo-finansowe. A jeżeli jakiś baran powie, ale ja nie pracuję i nie chcę pracować, jestem na emeryturze, to przekierujcie na działania, nie wiem, w ogródku, albo przekierujcie działania na robienie remontu, albo jakiegoś działania charytatywnego i w to, przez to urośniecie w siłę. No i ostatni, ostatnia rzecz dla Was na dzisiaj, na lipiec, afirmacja przewodnia. Przepiękna afirmacja. Zmieniając moje myśli, zmieniam swoje życie. Zmieniając moje myśli, zmieniam swoje życie. Czyli jak myślcie, myślcie twórczo, myślcie dobrze. I kochani, przypomnę, że jest to takie czytanie ogólne dla wszystkich baranów, natomiast baran baranowi nierówny, ma inną numerologię, ma inne warunki życiowe, inny sposób wychowywania przez rodziców czy środowisko, więc jeżeli ktoś potrzebowałby takiego czytania indywidualnego, to zapraszam na moją stronę w w w kropka tarot myślnik warszawa kropka p l, gdzie dowiecie się wszystkiego, jak to wygląda, jak można ze mną porozmawiać, jak można się ze mną umówić. A tymczasem życzę Wam wspaniałego, radosnego, cudownego lipca.